Cześć, tu Gisowiec i kolejna porcja wiadomości ze świata GIS. Dzisiaj w sumie tylko dwie informacje, ale za to dość istotne. Pierwsza z nich. TomTom. Globalna korporacja GIS-owa, znana głównie z produkcji i dystrybucji aplikacji oraz urządzeń do nawigacji samochodowej, wydała z jedno z ich zdaniem najważniejszych oświadczeń w historii firmy. Mianowicie TomTom otwiera się na dane projektu OpenStreetMap i w kolejnych wydaniach będzie się bardzo mocno na nich opierał, równocześnie udostępniając swoim użytkownikom aplikację, dzięki której można będzie mapę oraz dane udoskonalać. W chwili obecnej nie jest jeszcze jasne, jak TomTom chce to zrobić, pozostając jednocześnie w zgodzie z licencją ODBL, którą objęte są dane. Niemniej i tak dobrze jest słyszeć, że kolejna globalna korporacja przechodzi na dane OpenStreetMap. Zwłaszcza, że jest to korporacja, która ma również swoje dane przestrzenne, przez niektórych uważane za jedne z lepszych na świecie. Niestety, jako stowarzyszenie nie posiadamy dodatkowych informacji na ten temat. Próbowaliśmy kontaktować się z grupą edytorów zatrudnionych przez TomTom w Polsce i zajmujących się rozwojem mapy OpenStreetMap w imieniu firmy, ale nikt z tej grupy się do nas nie odezwał, więc w chwili obecnej więcej informacji nie mamy. Jeśli tylko jakieś się pojawią, na pewno nie omieszkamy tymi informacjami się z Wami podzielić. I druga informacja na dzisiaj. Mianowicie <clears throat> UN Maps. UN Maps to jest komórka, która powstała przy Organizacji Narodów Zjednoczonych i komórka ta odpowiedzialna jest za dostarczanie map dla kolejnych misji pokojowych ONZ. W listopadzie UN Mappers wyróżniła naszego kolegę Włodzimierza Bartczaka, pseudonim Cristoffs, tytułem mapera miesiąca, dziękując mu w ten sposób za wkład pracy wniesiony do projektu i do map dla misji pokojowych. Włodzimierz jest bardzo aktywnym członkiem naszej społeczności OSM i mówiąc aktywnym, mam na myśli nie tylko edycję w projekcie, bo jest bardzo aktywnym edytorem, bardzo dużo czasu spędza edytując projekt OpenStreetMap, ale jest również bardzo aktywnym członkiem społeczności. Bardzo często spotkacie go na naszym Discordzie, na kanale na Facebooku, w grupie. Bardzo często się udziela. Poza tym jest również wiceprezesem naszego stowarzyszenia OpenStreetMap Polska. Bez pomysłów, bez inicjatyw, bez pracy kolegi Włodka wielu naszych projektów nie udałoby się zakończyć, a i wiele z tych projektów w ogóle by nie powstało. Chyba najbardziej znanym dzieckiem Włodka jest inicjatywa mapowania automatycznych defibrylatorów AED.
Link do strony tego projektu umieszczę w opisie tego filmu. Sprzedam Wam również informację, że Włodek poza tym, że jest wiceprezesem naszego stowarzyszenia, to startuje również w wyborach do zarządu OpenStreetMap Foundation, czyli fundacji prowadzącej cały projekt OpenStreetMap w skali globalnej, więc jeśli macie możliwość poparcia kandydatury kolegi Włodzimierza, myślę, że nie ma lepszego kandydata na jakiekolwiek stanowisko w zarządzie OSM Foundation. A skoro już mówimy o UN Mappers, no to nie sposób nie wspomnieć o drugim naszym koledze, czyli o Bartoszu Racławskim, pseudonim Ptarak, który to dostał dokładnie takie samo wyróżnienie 2 miesiące temu, również w ramach UN Maps i UN Mappers. Jeśli chcielibyście pomóc w inicjatywach związanych z misjami pokojowymi Organizacji Narodów Zjednoczonych, kontaktujcie się z Bartoszem albo z Włodkiem. I na koniec drobna informacja z naszego podwórka, mianowicie prywata. Chciałem bardzo podziękować kolegom Piotrowi i Jarosławowi za kawę, którą to postawili mi za pomocą serwisu Buy Coffee. Dzięki chłopaki, że doceniacie moją pracę. Będę się starał dzięki temu dostarczać jeszcze więcej, jeszcze fajniejszych treści. Dzięki raz jeszcze. I to tyle, jeżeli chodzi o informacje na dzień dzisiejszy. Zapraszam na kolejne materiały, które dla Was przygotuję. Dzięki, do usłyszenia.